Rozdział 7. Europa przed I wojną światową, plany rosyjskiej agresji na Prusy Wschodnie, spotkanie strategów, historyczna decyzja, czy ufać olbrzymowi, którędy uciekał generał, światło w melinie, Batura ucieka z księgą. W Europie od dawna narastało napięcie, które mogło doprowadzić tylko do jednego – starcia europejskich mocarstw. Wszyscy w pułku czuliśmy niepokój, ale i zadowolenie. Od dawna trzeba było wyjaśnić pewne sprawy pomiędzy nami a bezradnymi i rozgadanymi Francuzami, połączonymi sojuszem z zadufanymi Anglikami. Wierzyliśmy w siłę naszej najlepszej na świecie piechoty. Po wybuchu wojny natychmiast skierowano nas na południe od Gąbina. Przeciw sobie mieliśmy trzeci korpus rosyjski dowodzony przez generała porucznika Jepanczina. Cała nasza 70. Brygada 35. Dywizji Piechoty z 17. Korpusu generała kawalerii Augusta von Mackensena przybyła na miejsce pociągami. Szczerze mówiąc, w drodze młodsi oficerowie ostro pili, a ja większość czasu spędziłem w sztabie brygady, ustalając taktykę i zapoznając się z naszymi planami obronnymi w rejonie Wielkich Jezior Mazurskich. Rosjanie planują prowadzić uderzenie nie na Berlin, jak tego chcą Francuzi, lecz w kierunku Węgier i Bałkanów, opowiadał nam oficer wywiadu. W stronę Prus Wschodnich zaatakują dwa korpusy, których zadaniem będzie raczej akcja demonstracyjna. Dowodzą nimi dwaj skłóceni ze sobą generałowie. Rennenkampf w czasie wojny sowiecko-japońskiej nie wsparł brygady kawalerii Samsonowa, za co ten drugi spoliczkował go. Obaj należą też do dwóch zwalczających się klik politycznych. Skoncentrowaliśmy swoje siły w trzech rejonach: między Toruniem a Iławą, w okolicach Olsztyna oraz pomiędzy Tylżą i Wielkimi Jeziorami Mazurskimi. Jakie siły wystawili przeciw nam Rosjanie? Zapytał generał porucznik Hennig, dowódcy naszej dywizji. Północna armia Niemen generała Rennenkampfa liczy około 14 dywizji piechoty i 5 dywizji kawalerii, tłumaczył człowiek z wywiadu. Południowa armia Narew generała Samsonowa to 15 dywizji piechoty i 3 dywizje kawalerii. Nasza ósma armia to w sumie 9 dywizji, zauważyłem. Jak mamy obronić Prusy? Wtedy na naszą naradę przybył sam von Mackensen. Spojrzał na nas groźnie. Jakieś wątpliwości, panowie? Zapytał. Rozmawiamy o planach obronnych, tłumaczył mu podpułkownik von Dunker, szef sztabu korpusu. Panowie, każde wojska atakujące Prusy Wschodnie staną przed trudnym dylematem. Rozdzielić się czy skoncentrować na jednym kierunku. Przyczyną takich trudnych wyborów jest Giżycko z twierdzą Boyen, strzegącą wąskiego przesmyku pomiędzy długim pasem jezior biegnących z północy na południe. Raczej nie połączą sił, choćby ze względu na wzajemną niechęć dwóch generałów. Nie będą działać w sposób skoordynowany i nie będą się wspierać. Właśnie w tym upatrujemy naszą szansę.
W dniu 17 sierpnia Rosjanie, mimo że nie zakończyli koncentracji sił i nie zabezpieczyli tyłów, zaatakowali. 2 dni później doszło do nierozstrzygniętej bitwy pod Gąbinem. Nasza dywizja została zmuszona do odwrotu. W tym czasie oddelegowano mnie do sztabu 8 Armii, gdzie miałem brać udział w pracach planistycznych pod dowództwem samego generała pułkownika Maxa von Prittwitz und Gaffron. Naczelne dowództwo cały czas naciskało, żeby atakować. Wieczorem 20 sierpnia otrzymaliśmy alarmującą informację. Dziś południowe skrzydło wojsk rosyjskich wkroczyło do Prus Wschodnich od południa, powiadomił nas osobiście jeden z oficerów z ostródzkiego garnizonu. W tej sytuacji, zgodnie z rozkazami, mamy wycofać się, żeby wyrwać nasze siły z okrążenia, powiadomił nas po chwili milczenia von Prittwitz. Wszyscy obecni patrzyli na siebie zdumieni. Natychmiast zaczęliśmy nad mapami ustalać przebieg operacji odwrotowej. Następnego dnia rano otrzymałem rozkaz ze sztabu generalnego natychmiastowego wyjazdu do Hamburga. Najpierw samochodem odwieziono mnie do Królewca. Stamtąd samolotem łącznikowym odleciałem do Poznania. Pierwszy lot w życiu zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Pilot był doskonały. Jak się później dowiedziałem, przeniósł się do eskadry myśliwskiej i zginął gdzieś nad Francją. Z Poznania pociągiem pojechałem do Hamburga. Rankiem dnia następnego dowiedziałem się, że generał von Prittwitz został zdymisjonowany. Na jego miejsce mianowano generała Paula von Hindenburga. Jego nowym szefem sztabu został generał Erich Ludendorff. Obaj pierwszy raz w życiu spotkali się na dworcu. W pociągu jadącym z powrotem do Prus Wschodnich zostałem wezwany przed oblicze obu generałów. Niech pan opowie, jak wygląda sytuacja, poprosił mnie Hindenburg. Ten dobrze zbudowany oficer patrzył na mnie łaskawie, w przeciwieństwie do Ludendorffa. Jest niedobrze, starałem się referować krótko. Naszej ósmej armii grozi okrążenie. Rosjanie dysponują ponad dwukrotną przewagą liczebną. Dość, ryknął Ludendorff. Proszę powiedzieć, jak szybko piechota może przemieścić się z frontu sprzed armii Niemen naprzeciw armii Narew. Wykorzystując kolej w ciągu 2 dni, oświadczyłem. Jest pan wolny, mruknął Ludendorff. Dziękujemy panu, powiedział Hindenburg, wstając z fotela i podając mi rękę. Podróż do Prus odbyła się w atmosferze ciągłych narad wojennych. Ludendorff forsował plan zniszczenia najpierw jednej grupy rosyjskiej, potem drugiej. Dostałem zadanie sprawdzenia postępów armii Rennenkampfa. Wysłano mnie autem na północ. Telefonicznie nadałem meldunek, że armia Niemen zatrzymała się. Wtedy podjęto historyczną decyzję o przerzuceniu naszych sił z północy na południe. Panie generale, referował Ludendorff Hindenburgowi, proponuję najpierw zniszczyć skrzydłowe pierwszy i szósty korpusy rosyjskie i związać centrum walką, żeby nasze korpusy mogły je zamknąć w kotle.
To ryzykowny manewr, skomentował Hindenburg. Generale, proszę to zrobić na moją odpowiedzialność, odpowiedział Ludendorff. Skierowano mnie jako oficera łącznikowego do sztabu pierwszego korpusu generała pułkownika Hermana von François. W tym czasie mój korpus brał udział w ciężkich walkach z szóstym korpusem rosyjskim w okolicach Biskupca. Nawet do nas dotarły echa sporu pomiędzy moim dowódcą a generałem von Belowem, dowodzącym pierwszym korpusem rezerwowym. Cieszyło mnie, że mogłem zobaczyć tak doskonałego stratega jak von François. Z perspektywy czasu dochodzę do wniosku, że to on był właściwym twórcą naszego zwycięstwa. W czasie walk doszło do niezwykłego zdarzenia. Z całym sztabem omawialiśmy aktualną sytuację. Staliśmy na przydrożnej łące. Nagle ujrzeliśmy jakieś samochody. Okazało się, że był to sztab generała porucznika Sireliusa, dowódcy rosyjskiej trzeciej Dywizji Piechoty Gwardii. Von François zachował się jak dżentelmen i oficer. Zasalutował rosyjskiemu generałowi. Tamten odpowiedział salutem i pojechał dalej. Z tamtych czasów pozostała sympatia, jaką darzył mnie von François. Po zwycięstwie wróciłem do macierzystej jednostki i razem z nią odbyłem szlak bojowy. Wtedy porucznik Thomas Raube opowiedział mi niezwykłą historię pościgu za rosyjskim konwojem. Po wojnie przeniesiono mnie w stan spoczynku. Po moim zamieszkaniu w Zielonowie dowiedziałem się, że w czasie walk zaginęła gdzieś skrzynia ze złotymi rublami. Zacząłem interesować się tą historią i większość mego czasu poświęciłem poszukiwaniom. Na tym urywa się pamiętnik von Breckowa, powiedział Rambo. Widać, że ktoś wyrwał kilka ostatnich kartek. Musiał to zrobić bardzo dawno, orzekł pan Tomasz, oglądając pamiętnik. Zapewne zrobił to sam von Breckow. Jeśli połączymy to z faktem, że prawdopodobnie on wyrysował mapę znalezioną za obrazem i tę na strychu, to znaczy, że znalazł miejsce ukrycia skarbu. Pytanie, czy go wykopał i jeśli tak, to gdzie go ukrył? Co więc zrobimy? Zapytał Jacek. Wy idziecie dalej do Kętrzyna, rzekł pan Tomasz. Paweł odwiedzi miejsca związane z bitwą. Co do mnie, to popłynę kajakiem rzeką Omulew i będę zbierał informacje na temat skarbu od okolicznej ludności. Zosiu, musisz wybrać. Płyniesz czy jedziesz? Wolę jeździć, odpowiedziała, patrząc wymownie na jeszcze niezagojone odciski od wiosła. My dołączymy do Pawła, powiedzieli prawie zgodnie Rambo i Olbrzym. Nam nie śpieszy się do Kętrzyna, orzekł Jacek. Jednak tam pójdziecie, twardo powiedział pan Tomasz. Harcerze spojrzeli po sobie. Czułem, że nie podporządkują się decyzji pana samochodzika. Zbliżał się już wieczór, więc zaczęliśmy przygotowania do kolacji. Umówiliśmy się, że pojadę z Zosią po Olbrzyma i Rambo następnego dnia rano i razem ruszymy w objazd. Jacek i jego komandosi przejrzeli mapy i szybko zaszyli się w swych namiotach. Zosia ułożyła się do snu w Rosynancie, a ja przygotowałem sobie legowisko w namiocie szefa. Pan Tomasz siedział na brzegu. Lekko zgarbiony, beznamiętnie ćmił papierosa. Nad czym pan tak duma? Zapytałem, siadając obok. W oczekiwaniu na odpowiedź nabijałem fajkę. Słuchając wspomnień pułkownika Breckowa, przypomniał mi się pewien artykuł, wyjaśnił. Dziennikarz z tych terenów pisał w nim o bitwie pod Tannenbergiem. Wiesz, kto był autorem? Przecząco pokręciłem głową.
To był nasz olbrzym, powiedział pan Tomasz. Zastanawia mnie jego milczenie. Jest stąd, zna tu prawie każdy kąt i z pewnością wiele słyszał, w tym i plotek. Nawet w mitach i legendach może być wiele prawdy. Nie zastanawia cię jego postawa? Milczałem zdumiony. Sądzi pan, że nasz przyjaciel coś kombinuje? Odezwałem się po chwili. Nie, ale w czasie waszej wycieczki obserwuj, na co zwraca szczególną uwagę, odpowiedział szef. Może nasze podejrzenia są nieuzasadnione. W tym artykule nie musiało być nic ważnego. A właśnie, że przedstawił tam interesującą teorię, rzekł pan Samochodzik. Co ciekawsze, jego przypuszczenia pokrywają się z naszymi odkryciami. Otóż w dniu 28 sierpnia, decydującym o przebiegu bitwy pod Olsztynkiem, generał Samsonow wyjechał z Nidzicy i rano znalazł się w Nadrowie. W tym samym dniu oddziały niemieckie zajęły Nidzicę, zamykając Rosjanom drogę odwrotu na południe. Samsonow razem z generałem Martosem obserwował pole bitwy. W tym czasie dwa wyborowe pułki rosyjskiej piechoty uciekały w panice. Samsonow starał się uporządkować szeregi uciekających, które w drugim ataku na linie niemieckie zostały zdziesiątkowane ogniem karabinów maszynowych. Dowódca jednego z tych pułków usiłował zebrać żołnierzy wokół siebie, wbił w ziemię sztandar pułku i czekał. Żołnierze nie mieli już jednak ochoty atakować i pułkownik wkrótce został sam. Oficer popełnił samobójstwo strzałem w głowę. W obliczu klęski Samsonow postanowił wydać rozkaz o wycofaniu się, przerwałem. Tak jest. W tym momencie tracimy pewność co do losów rosyjskiego generała. Według przewodnika po Tannenbergu, wydanego w 1927 roku, do którego dotarł olbrzym, dowództwo rosyjskie przeniosło się do Gryźlin. Inni historycy sugerują, że Samsonow uciekał na południe. Co do obecności Rosjan w Gryźlinach nie można mieć wątpliwości. Otóż 28 sierpnia przybył tam 13. Korpus Armijny generała Klujewa, który otrzymał ostatni rozkaz obrony sił centralnych przed atakiem z północnego wschodu. Dopiero 29 sierpnia o 3 rano Rosjanom udało się oderwać od atakującej piechoty niemieckiej. 3 godziny później Niemcy odkryli rosyjską ucieczkę i rozpoczęli pościg. Część Rosjan uciekła. Wcześniej Rosjanie wykłuli oczy nauczycielowi z Gryźlin i rozerwali końmi syna pastora. Skąd u nich tyle barbarzyństwa? Powiedziałem nieco zdumiony. Przecież wkraczając do Olsztyna jedynie obstawili urzędy administracyjne. Zażądali też od mieszczan zapasów żywności, ale nie były to jakieś ogromne ilości. Jedyne ich wybryki to zakwaterowanie się oficerów w domach panien lekkich obyczajów w pobliżu olsztyńskiego ratusza. Nie masz racji, odpowiedział pan Tomasz. Rosjanom zdarzały się gwałty, grabieże, ale rzeczywiście takie okrucieństwo jak w Gryźlinach jest zadziwiające. Dlaczego to zrobili? Nic mi nie przychodziło do głowy. Kim w hierarchii społecznej takiej wsi byli nauczyciel i syn pastora, podpowiadał mi szef.
To elita, rzuciłem. Zgadza się. Byli jednymi ze światlejszych mieszkańców wsi. Są więc dwie możliwości. Albo Rosjanom zależało na podporządkowaniu ludności przez zastraszenie, albo obaj mężczyźni odmówili pomocy. W czym? Rzecz jasna w ucieczce. Wojskom carskim brakowało map tych terenów. Działały prawie na ślepo. Korpus, który znalazł się niedaleko Olsztynka i Gryźlin, był oddzielony od głównych sił Samsonowa jednostkami niemieckimi, a próby przebicia się nie dały rezultatów. Potrzebna była bezpieczna droga przejazdu między jeziorami Pluszne a Łańskim. Według źródeł historycznych armia Samsonowa uciekała wzdłuż zachodniego brzegu jeziora Pluszne, wycofując się w kierunku Swaderek i Kurek. Powstaje pytanie, skąd znalezione przez nurków w jeziorze Gim resztki rosyjskich zaprzęgów? Wystarczy spojrzeć na mapę, żeby stwierdzić, że Nowa Kaletka wcale nie leży na trasie rosyjskiej ucieczki. Jechał tamtędy tajemniczy konwój, wyjaśniłem. Masz pewność, że tylko ten konwój? Zapytał szef. Może ów konwój był ostatnim albo pierwszym z wielu grup uciekających żołnierzy. Popatrz na mapę. W tym momencie pan Tomasz wyjął mapę z manewrów w 1908 roku, odkrytą na strychu w Zielonowie i przyświecił mi latarką. Wodząc palcem po mapie, mówił. Jeżeli ktoś uciekał przez Nową Kaletkę, to prawdopodobna trasa dalej prowadziła przez Jedwabno i Zimną Wodę, gdzie Rosjanie dowiedzieli się o zajęciu przez wroga Nidzicy. Widać, że z Zimnej Wody prowadzi przez lasy prosta droga w kierunku wsi Przeździęk Wielki przy szosie Nidzica-Wielbark. Gdy sztab Samsonowa wyjechał z lasu, oficerowie mogli stwierdzić jedynie, że Wielbark został zdobyty przez Niemców, a drogi są obstawione przez stanowiska karabinów maszynowych. W tym samym czasie Niemcy byli już w Muszkach. Jedyna droga ucieczki mogła prowadzić na południe, ku granicy niemiecko-rosyjskiej. W nocy z 29 na 30 sierpnia generał Samsonow zjawił się w Karlinenshof. Chodzi o leśniczówkę Karolinka, leżącą 6 km od Wielbarka i drugie tyle od granicy. Dlaczego tak blisko Rosji Samsonow podjął decyzję o samobójstwie? Czy naprawdę chodziło jedynie o przegraną? Co się stało ze złotem? Generał Potowski, szef sztabu Samsonowa, wspomina, że jego dowódca myślał o odebraniu sobie życia, już widząc klęskę swoich wojsk, ale być może załamała go wiadomość o zaginięciu armijnej kasy. Pomyślmy więc, gdzie mogli zakopać skarb, powiedziałem. Pan Tomasz zamyślił się na chwilę. Podobno czterech oficerów strzegących skarbu zakopało go w głębokim dole koło dębów gdzieś w pobliżu Wielbarka. Dęby mogły rosnąć tylko w pobliżu jakichś zabudowań, gdyż okoliczne lasy obfitowały w drzewa iglaste. Wyjście z okrążenia przeżył tylko jeden oficer, który jakoby usiłował odkopać złoto po II wojnie światowej. Inna wersja mówi, że ten, który przeżył, obwiesił się woreczkami ze złotem i uciekł w świat. Powstaje więc pytanie, Dlaczego złoto zakopano? Z okolic leśniczówki Karolinka prowadziło wiele dróg ku granicy i można było przedzierać się przez las. Może po prostu w obliczu klęski czterech oficerów postanowiło podzielić się skarbem. Dlaczego przeżył tylko jeden, można się zaledwie domyślać. Dziwne, że o odkryciu złota nic nie wiadomo, a jeden ze sztandarów znaleziono. Wydaje mi się, że skarb ukryto gdzieś na trasie ucieczki, zasugerowałem. Jeśli złoto doniesiono tak blisko granicy, to można je było transportować dalej. Pamiętaj, że Samsonow uciekał na piechotę, zwrócił mi uwagę pan Tomasz. Sądzi pan, że ciężko było nieść złoto? Zapytałem. Oczywiście. Komu chciałoby się nieść betonową skrzynię? Dlaczego w ogóle mówi się o betonowej, a nie o drewnianej skrzyni? Dużo pytań, mało odpowiedzi. Sens posiadania betonowego albo metalowego kufra mógł wynikać z tego, żeby nie zniszczyły się jakieś papiery, powiedział pan Tomasz. Podobno razem ze złotem wieziono dokumenty i sztandary, zauważyłem. Pomyśl, w jakiej sytuacji zakopałbyś złoto, nagle zapytał pan Samochodzik. Przyparty do muru, ale mając jeszcze jakąś swobodę ruchu, odpowiedziałem. Otóż to, musimy znaleźć takie miejsce, gdzie ci oficerowie mogliby być przekonani, że są w okrążeniu, a jednocześnie mieliby czas na ukrycie skarbu. Dlatego ja objadę teren bitwy pod Tannenbergiem, a pan popłynie kajakiem. Zdecydowana większość miejscowej ludności to ludzie, którzy tu przybyli po ostatniej wojnie, ale jak sam doskonale wiesz, właśnie w takich małych społecznościach nic się nie ukryje. Może gdzieś przypadkiem czegoś się dowiesz. Gdzie się spotkamy? Spytałem. Tu, szef stuknął palcem w mapę. We wsi Kociak. Jutro o 19:00. Jeszcze chwilę siedzieliśmy nad wodą, wsłuchani w plusk ryb w jeziorze i pohukiwania sów, zapatrzeni w mroczne chmury, co chwila przysłaniające sierp księżyca. Od suchego igliwia, na którym siedzieliśmy, parowało ciepło nagromadzone w czasie dnia i przyjemnie pachniało. Nagle obaj wbiliśmy wzrok w gospodarstwo, melinę przestępców widoczną po drugiej stronie jeziora. Między domami zobaczyliśmy słabe światło latarki. Może to policja, wyszeptałem. Raczej ktoś z szajki przestępczej, powiedział pan Tomasz. Bandyci chyba baliby się tu wracać. Może chcą zatrzeć jakieś ślady. Płyniemy? Zaproponowałem. Tak, tylko weź telefon komórkowy, rozkazał szef. Nie będziemy tym razem bawić się w komandosów. Po minucie już płynęliśmy kajakiem na drugą stronę jeziora. Delikatnie wkładaliśmy w wodę pióra wioseł, żeby nie robić hałasu. Po przepłynięciu pół kilometra już byliśmy na brzegu. Wysiadłem pierwszy i podciągnąłem kajak głęboko w głąb lądu. Powoli skradaliśmy się do zabudowań. Wkoło panowała przejmująca cisza. Wydawało mi się, że bicie mojego serca słyszy każdy w promieniu kilometra. Przyczailiśmy się za stodołą, w której byłem więziony. Cały czas rozglądaliśmy się na wszystkie strony, bojąc się, że ktoś nas zaskoczy.
Ze środka dobiegał odgłos delikatnego stukania w drewno. Zajrzałem przez szparę między deskami. W środku, przy meblach, stał jakiś mężczyzna i z latarką w ręku oglądał trochę podniszczony barokowy kredens. W słabym świetle rozpoznałem twarz Jerzego Batury. Pan Tomasz, skradając się za mną, nagle stracił równowagę i całym ciałem uderzył o ścianę. Latarka natychmiast zgasła, a Batura wybiegł na dwór. Usłyszeliśmy tylko szum silnika i szmer żwiru pod kołami. W nosie kręcił smród spalin. No to po ptakach, mruknął pan Tomasz. Zgadza się, rzekłem, patrząc na niego wymownie. No co, zaperzył się, już szron na głowie, już nie to zdrowie, jak śpiewali starsi panowie. Stojąc u wrót stodoły, widzieliśmy, że w owym barokowym kredensie wszystkie drzwiczki i szuflady były otwarte. Na wszystkich półkach leżały grube tomiska. To dokumenty landratury ze Szczytna, powiedział pan Tomasz, podchodząc bliżej do półek. Zaczęliśmy przeglądać księgi. Zawierały one różne rozporządzenia, wpisy do ksiąg wieczystych, akty zgonu i urodzin. Po prostu kronika niemieckiej administracji w Szczytnie. Brakuje dwóch tomów, powiedziałem, patrząc na zbiór. Tak? Których? Spytał pan Tomasz, zadzierając głowę i spoglądając na najwyższe półki. Z listopada 1914 oraz listopada 1915 roku, odpowiedziałem. Wszystkie księgi są tu ułożone chronologicznie. Tego pierwszego tomu nie ma, gdyż Rosjanie od 11 listopada do 12 grudnia 1914 roku znowu opanowali południe Prus Wschodnich, powiedział szef, opierając się o mebel. Pewnie wtedy ewakuowano całą administrację, ale zapiski wykonano w wyjątkowo grubej, jak widzę, księdze grudniowej. Sprawdziłem, wszystko się zgadzało. To dlaczego brakuje tej z listopada 1915 roku? Spytałem. Batura ją wziął, odpowiedział pan Samochodzik. Teraz pomyślmy, jak to wszystko stąd zabrać. Czułem, że czeka mnie kolejny wyjazd do Warszawy, do naszego laboratorium. Może do rana to wszystko nie zginie, rzekłem, wymownie patrząc na zegarek. Idziemy spać, ale weź dwa tomy poprzedzające ten listopad 1915 roku, powiedział pan Tomasz. Zrobiłem jak kazał i wróciliśmy do kajaka. Cicho położyliśmy się w namiocie. Pan Tomasz poprosił o telefon komórkowy. Heniu, mam do ciebie prośbę, zaczął rozmowę z policjantem. Wyślij dwóch wolnych chłopaków do tego gospodarstwa. Jest tam parę rzeczy, które chciałbym zabezpieczyć. Tak? Dziękuję. Szef postawił na swoim. Położyłem się spać. On czytał te niemieckie księgi. W pewnym momencie aż prychnął ze śmiechu. Rozbudziło mnie to, więc wyszedłem na chwilę przed namiot. Rozejrzałem się po obozie. Namioty harcerzy Jacka zniknęły.